Cześć, witajcie. Ustawa o domach siedemdziesiąt metrów kwadratowych bez pozwolenia została uchwalona. Mimo odrzucenia przez Senat wróciła do Senatu i czeka już w tym momencie na podpis prezydenta. I teraz takie moje zdanie na temat tej ustawy, bo rzeczywiście jest sporo kontrowersji. A jest to wielki oczywiście kolejny projekt PiSu o ułatwieniu budowy. I myślę, że tak z mojej perspektywy człowieka, który buduje dom, chciałbym też troszeczkę na ten temat powiedzieć. Co wnosi ta ustawa? Przede wszystkim dom bez pozwolenia. Do tej pory bez pozwolenia mogliśmy wybudować dom o powierzchni zabudowy trzydzieści pięć metrów kwadratowych. I myślę, że taki dom budowany właśnie bez pozwolenia, bez kierownika budowy, to jeszcze nie było jakieś wielkie zagrożenie, wielki problem, bo nie jest to jakaś wzniosła, duża budowla, wielki budynek. I myślę, że to było jeszcze w miarę okej, bez nadzoru, bez, bez pozwolenia. Taki dom można było wybudować. I myślę, że to, to nie było złe rozwiązanie. Chociaż oczywiście te domy, no ich wygląd budził wiele kontrowersji. Można było adaptować poddasze, ale to wiązało się z kolejnymi formalnościami, więc no, jeśli ktoś chciał, myślę, że jako letni dom przede wszystkim, czy jakiś tam tymczasowy dom na kilka lat dla, dla singla, dla pary, było to ok. W tym momencie hmm, zwiększa się ta powierzchnia zabudowy z siedem, aż do siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Więc ten dom już jest dosyć sporym domem i największą kontrowersją, myślę, jaką to w tym momencie dla mnie, z jaką największą się wiąże kontrowersją, jest to, że te domy będą budowane bez nadzoru kierownika budowy. Czyli to my jako inwestorzy będziemy za tę budowę odpowiadać. I myślę, że to nie jest do końca dobre rozwiązanie, bo kierownik budowy jednak jest to człowiek, który odpowiada za tę budowę i w razie jakichkolwiek problemów, nie daj Boże katastrofy budowlanej, to on jest odpowiedzialny za, za ten budynek. W tym momencie nie wyobrażam sobie, jak to ma wyglądać, kiedy ludzie, którzy nie mają kompletnie wykształcenia budowlanego, nie mają kompletnie związku z budową, będą budować takie domy, jak to będzie wyglądało. Na pewno nie będzie to bezpieczne, na pewno będzie z tym wiele problemów i myślę, że to nie do końca zostało chyba dobrze przemyślane. Jest to w tym momencie wielka propaganda domów, tanich domów, bo nawet projekty za jeden złoty to jest kolejny wielki sztandarowy projekt. Projekty za jeden złoty.
Brak pozwolenia na budowę i brak kierownika. Czy to są wielkie oszczędności? Myślę, że jeśli chodzi o pozwolenie na budowę, zyskujemy troszeczkę na czasie. Jeśli chodzi o projekt, no to zyskujemy tam powiedzmy, jeśli projekt kosztuje dwa trzy tysiące, zyskujemy te dwa trzy tysiące. Jeśli jest to no, droższe projekty, oczywiście nikt nie buduje już chyba domu bez pozwolenia, kiedy chce jakiś wspaniały dom z indywidualnym projektem. No i zyskujemy na kierowniku budowy. Jakie pieniądze? Od tysiąca pięciuset do trzech tysięcy złotych. Czy to są takie wielkie oszczędności? No niestety nie. Myślę, że tych oszczędności powinniśmy szukać zupełnie gdzie indziej, bo jeśli popatrzymy na chociażby rynek materiałów budowlanych, gdzie większość materiałów, może nie większość, ale bardzo dużo materiałów przez ostatni rok wzrosła o sto procent, to jaka tu jest oszczędność, kiedy wprowadzimy sobie dom bez pozwolenia, oszczędzimy troszkę czasu, oszczędzimy na kierowniku budowy, a za materiały budowlane płacimy dwa razy więcej. Czy to jest ta oszczędność, której szukamy? Myślę, że nie do końca chyba tak to powinno wyglądać. W tym momencie no jest to fajny kolejny projekt, który, nie wiem, ma ten, ma ten rząd po prostu wznieść na wyżyny, pokazać, że robimy coś wspaniałego. No a to, że ceny szybują w niesamowitym tempie w górę, no tego nikt nie zauważa. Ceny paliw, paliw, przez które wszystko idzie w górę, tego nikt nie zauważa. To jest właśnie moja opinia na, na ten temat. Kolejny projekt, który jest wielkim, głośnym projektem, nie wnosi nic wielkiego, bo wystarczyłoby w tym momencie troszeczkę to prawo budowlane, które do tej pory obowiązywało, zmienić, troszeczkę usprawnić i, i zdecydowanie wyglądałoby to zupełnie inaczej. Myślę, że wprowadzi to bardzo dużo takiej samowolki budowlanej, bardzo dużo błędów. Miejmy nadzieję, że nie dojdzie do katastrof budowlanych, chociaż to też jest niestety możliwe. Także taka jest moja <laughs> opinia na temat domów siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Myślę, że no, są ludzie, którzy na tym zyskają, bo rzeczywiście jeśli ktoś jest ogarnięty, ma dobrą ekipę i faktycznie ten kierownik budowy może nie jest potrzebny. Jest wiele takich przypadków, gdzie ten kierownik budowy w ogóle nie pojawia się za bardzo na budowie. I rzeczywiście są przypadki, gdzie no rzeczywiście są też takie patologie typu kierownik budowy jest wykonawcą, co ludzie sami się w to pakują, no ale ja na własnym przykładzie mogę powiedzieć, że kierownik budowy jest bardzo potrzebny. Bardzo może pomóc w wielu rzeczach, w jakichś tam zmianach konstrukcyjnych, Jak chociażby u nas była zmiana taka, że powstawał na poddaszu strop lany żelbetowy. No i tym wszystkim zajmował się kierownik budowy. Wszystko nam obliczył, wszystko nam rozrysował, jak ma wyglądać deskowanie, jak ma wyglądać zbrojenie, jakie grubości, jak to wszystko dobrać. I to było właśnie w jego, jego gestii, on to wszystko dopilnował i nie musieliśmy właściwie w tym momencie szukać tutaj jakiegoś architekta, który by to przeliczał. Jeśli kierownik chce, ma chęci, jest naprawdę ogarnięty w tym, co robi, to może w wielu rzeczach nam pomóc. Taka jest moja opinia na temat domów siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Jaka jest wasza? Bardzo chętnie posłucham. Moim zdaniem, no niestety jest to taka trochę skórka za wyprawkę. Więcej propagandy niż takiej właściwej pomocy, bo w momencie, kiedy będziemy mieć tani początek, zyskamy parę tysięcy, a na materiałach budowlanych kilkadziesiąt stracimy przez to, że ceny idą w górę. No to czy to jest taka duża pomoc? Moim zdaniem nie. Trzymajcie się, na razie. Hej.